Teresa Cabała i Józef Hojnor to największe chyba zaskoczenie wyborcze ostatnich dni. Dwójka tych radnych znalazła się bowiem na jednej liście wyborczej, a jest to lista Komitetu Wyborczego Wyborców Ryszarda Nowaka Wiosna 2024. Zaskoczenie jest związane z faktem, że dwójka tychże radnych dotychczas stała po dwóch różnych stronach politycznej sceny Nowego Sącza. Józef Hojnor reprezentuje klub Koalicji Obywatelskiej w Radzie Miasta Nowego Sącza, Teresa Cabała należy do klubu PiS. O powodach swojej decyzji mówili w trakcie konferencji prasowej.
Startuję ponownie po to, żeby Nowy Sącz został zmieniony na lepszy, żeby o tym, co się dzieje w Nowym Sączu, nie decydowała władza warszawska czy brukselska, a decydowali mieszkańcy. Mieszkańcy, żeby mieszkańcy po prostu decydowali o tym, co ma być zmienione na lepsze. Należy wsłuchiwać się bezwzględnie w głos mieszkańców. Marzy mi się Nowy Sącz, aby powrócił do miastów kwiatów i zieleni. Marzy mi się Nowy Sącz, w którym mieszkańcy nie będą dzieleni na tych lepszych, na tych gorszych.
Mocne słowa na temat konieczności zmiany wyborczej listy padają z ust radnego Józefa Hojnora. Mowa o kontrowersjach wokół planów budowy prywatnej spalarni w Nowym Sączu, o braku szacunku, o łamaniu kręgosłupów, a także o sposobie komunikowania się władzy z mieszkańcami.
I to nie może być tak, proszę Państwa, że się ktoś zamyka z mikrofonem i obwieszcza światu, kto jest dobry, kto jest zły. Co jest dobre, to jest w ogóle, proszę Państwa, niekonstruktywne. Tak nie można. To nie jest wolność, proszę Państwa, i to nie jest demokracja. Były różnego rodzaju rozmowy i to mnie, proszę Państwa, utwierdziło, że start tego komitetu jest ważny, dlatego że powiedziano publicznie, nie wiem, czy mogę zdradzić nasze rozmowy, że nie będzie, proszę Państwa, żadnego przymusu politycznego, proszę Państwa, że nie będzie łamania kręgosłupów, proszę Państwa, że nie będzie oligarchizacji, proszę Państwa, życia społecznego. I w końcu dobro mieszkańców, obywateli będzie najważniejsze.
Nie jest tajemnicą, że radny Józef Hojnor w trakcie kadencji prezydenta Ryszarda Nowaka był jednym z największych jego oponentów. Różnice zdań były duże, tak duże, że w czasie jednego ze swoich wystąpień Ryszard Nowak stwierdził, że nie poda już ręki radnemu Hojnorowi. Ręka została jednak podana, a wzajemne żale zapomniane w imię, jak przekonują obaj panowie, wspólnej idei.
Zaraz po tym, jak przestałem być prezydentem, spotkaliśmy się z panem Józefem, podaliśmy sobie po męsku dłoń. Ja za swoje przewiny przeprosiłem. Jednak cel, jaki mamy przed sobą, jest ważniejszy niż jakieś animozje. Cieszę się, że pan Józef skorzystał z mojej propozycji. Jest liderem społeczności takiej obywatelskiej, prawdziwie obywatelskiej i w moim zamyśle właśnie takie osoby powinny Znaleźć się nie tylko na mojej liście, ale generalnie w Radzie.
Radna Teresa Cabała to kandydatka numer 2 w okręgu numer 3. Radny Józef Hojnor jest jedynką w okręgu numer 1, a wybory samorządowe odbędą się 7 kwietnia, oczywiście w niedzielę.